Witajcie na kanale YouTube GPPH, polskiego producenta stołów spawalniczych i oprzyrządowania. Jesteśmy bardzo zadowoleni, że tutaj jesteście. Dziś chcielibyśmy Was zaprosić na szybką wycieczkę po naszym showroomie, gdzie znajdują się nasze produkty i rozwiązania. Ale to tylko wstęp. Jeśli którykolwiek z naszych produktów wzbudził Wasze zainteresowanie, to zachęcamy do skontaktowania się z naszym działem handlowym. Wszelkie potrzebne dane znajdziecie w opisie tego filmu. A jeśli chcecie zobaczyć nasze produkty osobiście, to serdecznie zapraszamy do odwiedzenia naszego showroomu w Mielcu, w Polsce. Skontaktujcie się z nami, a z przyjemnością ustalimy dogodny termin wizyty. Dziękujemy za poświęcony czas i mamy nadzieję, że już niedługo zobaczymy się osobiście w naszym showroomie. Do zobaczenia.